12 minut słuchania, ale czego się nie robi dla kontentu i dla kochanek widzów i dla wyjaśnienia sprawy? Nie, no powiedziałbym czart, ale wiem, że on to obróci. Dobra, let's go. Jesteście gotowi? będzie walczyć, co spotkałeś wczoraj w WCA. Maja Staśko i Monika ma na imię ta druga. props za Spontan całkiem spoko się to ogląda i potem mini serialu zyskałeś w moich oczach. Dzięki Tarku. Dzięki, Fame ma! Dostępne tylko w biedronce. Ale mamy intro. Dzięki śliczne. Za reklamkę reklamka razem ze mną Maciej Google. Ciszej? Dobra, widziałeś z kim będzie się bił Holak? Nie kojarzę tego iluścia. Jak u Ciebie? Bardzo dobrze, pewno się nie było i też tak chciałem mogłem zapytać, Cześć, się, u Ciebie, czy <laughs> i tu, i... i... W internecie. Też, ale też. tutaj na fajnie, przed kamerami też nie mieliśmy okazji zbyt, zbyt e, ostatnio rozmawiać, więc co u Ciebie, jak Ci leci i tak dalej? Nie, szczerze bardzo dobrze, Może się wygląda trochę inaczej, niż wyglądało kiedyś, że... e, ale wydaje mi się, że... Przera... Ciszej! A, bo wczoraj jak chcieliście, że, że zna cicho, to podgłaściałem A dzisiaj już jest ten. Za głośno, tak? Hmmm. Zaawansowane ustawienie dźwięku. Okej. Okay. Raczej na plus. Okay. No w sensie, na ile po tobie widzę, no to też uważam, że jest u ciebie chyba wszystko po drodze. Ale też chciałem przejść sobie, później do tego, e, no bo jak walka z BoyzNim to już wasz rewanż i tak dalej, ale przez wiele osób tutaj było to uważane, że odżywany kotlet, że trochę zbyt długo na to czekaliśmy. Ja trochę też byłem tego zdania. Jak to? najbardziej, no. Ja trochę też byłem tego zdania, że trochę za długo na to czekaliśmy, że te emocje wszystkie wygasły i tak dalej. Natomiast... tego wydaje mi się, że fajnie, że wracamy też z inną formułą i innym, e, innym... innym. Dobra. Jest bardziej to to szacunku do, do innych osób nie chcę tego robić. ...do czego było to... Ja też po prostu, powiem, no, ja powiem, że nie oglądałem waszej trzeciej konferencji nie wiem czy wydarzyło się coś mocniejszego, do czego mógłbym teraz nawiązać, że jeżeli tak było to może sam o tym powiedzieć, że chciałbyś tam dokończyć. Nie, ja nie mam, nie mam nic więcej do powiedzenia. Ja, są rzeczy, które pewnie chciałbym rozwinąć, ale z możesz szacunku, zrobić, z szac ale z szacunku do, do innych osób nie chcę tego robić, tak. bo, bo nie spodobało mi się parę rzeczy, które Kasper powiedział też na temat. Chociaż. Nie, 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 nie. nie, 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 nie Kacper, Kacper, nie? Kacper mówi teraz. Y o co chodzi? Jak myślicie, widzowie? Bo ja nie wiem. Chciał powiedzieć Juli. Na temat Juli. Chodzi o Julię. Obstawiam, że tak, bo o co może się przypierdolić Marcin Dubiel? Szczere wyznanie o Kostera Błoński. Ciekawe, w co może napierdalać Marcin Dubiel, jak nie w twój były związek? Ciekawe o co? Ja, ja teraz jestem szczęśliwy, ale będę napierdalał w twój były związek, bo myślę, że to jest twój najsłabszy punkt. Nie chcę nic mówić Marcin, ale ja nie dotknąłem żadnego z twoich związków. W porównaniu do ciebie. I to się nazywa szacunek do innych ludzi, a nie pierdolenie szacunku. Różne rzeczy ładnie, wizerunkowo. E, super, jakby każdy, każdy wie, że to jest fajna gra. E, tyle. no Ja, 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 ja wiesz, że ja nie. Nie liczę na to, że ludzie gdzieś tam nagle zmienią znowu zdanie na mój temat. E, ja raz jestem lubiany bardziej, raz mniej, raz nie jestem w ogóle lubiany. Ale Obecnie zniszczony. Wiesz, no. Ogólnie jeden temat o który chcecie zapytać, ale nie chcę być bardzo wchodzić w szczegóły, tylko po prostu um, przytoczyć to o czym piszą ludzie, że obecnie Julka kostera, która mówi sytuację pomiędzy nią a Kasperem. Nie jestem razem, że teraz co ty sobie. kurio by to już była ostatnia gala. Gdzie będzie, poruszany ten temat? Boja się w twoim towarzystwie. Jak ty możesz to skomentować? Ja to no nie wiem, no na przykład Kasper, Kasper rozwinął ten temat na konferencji, mówiąc, że Kasper rozwinął ten temat przez całą konferencję nie do ty... kurwo... kurwa to znaczy chciałem powiedzieć jestem hip Kasper rozwinął ten temat uh, ale nie Julia, chciałbym... Julia ma... tylko Julia Kasper rozwinął ten temat w związku ze mną. To y, Jakub przeszła jakby do obozu Marcina i to tylko o to wyłącznie chodziło. A, jeszcze przypomnę, przypomnę skąd się pojawiło pytanie. Podróżniczy, jedno pytanie do Kaspera. Kasper, Kasper rozwinął temat, kurwa, tak? Siedziałem Jest i zajebić. o tym chciałem właśnie gadać. Także zapraszamy, zostawcie suba. Zapraszam na spontan. Mam jeszcze jedno pytanie do Kacpra Słucham. E, Oczywiście nie chcę, żebyś traktował to jakoś ofensywnie, czy, czy coś. Jesteś stary zawodnikiem. Totalnie neutralne pytanie, ale wydaje mi się, że wielu ludzi jest ciekawych. No bo ponieważ e, ostatnio na Instagramie Marcina można było zauważyć zdjęcie Julii. To już moim zdaniem było wpłynie potrzebne, bo temat Juli był poruszany 15 tysięcy razy. Napisałem do Boxdela i się. Poprzepraszał mnie tam, ale mam... Chuj w te przeprosiny tak naprawdę, bo on dobrze wiedział, że to jest... Bez sensu w ogóle poruszył ten temat. Bez sensu. E... Bo każdy, kto był zainteresowany, to mógł to, to sprawdzić i, i tyle. nie smak pozostał. Kostery, która jest w związku... No i dobra, i tu się, i tu się bym powiedziałem, bo... Musiałem wypowiedzieć się na tym, w sensie musiałem. Mogłem się w ogóle nie wypowiadać, ale jak już padło, to pomyślałem, że lepiej będzie dać krótki statement i zakończyć ten temat definitywnie. ...które dałem jej na prezent, chodziło o to wyłącznie, chodziło myślę, że strzał... ...nie przyszło do mojego... I co tam, o co, co dubiel ten? Jeszcze raz. Dzisiaj ja Słuchaj, to wierzę. No nie wiem, no na przykład Kasper, Kasper rozwinął ten temat na konferencji mówiąc, że... Kasper rozwinął ten temat, kurwa, zostałem wypytany o hamskie pytanie, kurwa, dotykające, dobrze widzicie konferencja, więc kurwa, Michał Boxder, Baron, jako kolega Marcina Dubiela, a to wpierdolmy mu jakąś szpileczkę na koniec, eee, tak mi się wydaje. Eee, I tak, tu Kasper rozwija temat, przeszła jakby do... i posłuchajmy teraz. obóz Marcina i to tylko o to wyłącznie chodziło. Ale Julia nie przyszła do mojego obozu. Bo to... Ale to nie Julia, by... Julia ma Możemy zakończyć temat się... Julii. Myślę, że z szacunku do niej prosiła też, żebym nie rozmawiał o niej na konferencjach. Myślę, że to jest wystarczające. Czy to jest osoba, która kurwa ciągnie i rozwija temat? A ten Pierdoli. A ten mówi, przepraszam, żeby nie było. Ja wciąż na festiwalu. W sumie... Wiesz, to mówił, że z szacunku do, do niektórych osób nie chcę poruszać tematu, po czym wyciąga takie rzeczy. ...nie są razem, że teraz w cudzysłowie buja się w twoim towarzystwie o ten temat na konferencji, mówiąc, że ładne rzeczy wizerunkowe właśnie, ja nie chcę się o Julii wypowiadać, kontaktowałem się, bla, bla, bla. Z tego, co ja wiem... Marcin, różnica między nami jest taka, że ja wszystkie relacje, w sensie miałem tylko jedną. Potrafiłem zakończyć z klasą I w przeciwieństwie do ciebie Marcin Mamy szacunek do siebie I myślę, że Jula ma tak samo szacunek do mnie I ja mam szacunek do Julii. Nie będę poruszał Jak zakończył się twój ostatni związek Chuj, już poruszyłem Więc chuj Nie będę mówił nic <grym> Dobra, teraz się zestresowałem I się powtarzam Marcin, byłeś w związku z Lexi. Był to nieoficjalny związek. Napierdalałeś na tym fuj wiosów, robiłeś, robiłeś wszystko, żeby dobyć z tego sławę i żeby ściągać z tego wyświetlenia. I do ostatniego momentu, gdzie zdążyliście się rozstać, to stwierdziłeś, że spijesz z Lexi jeszcze kurwa, do samego końca wszystko, co jesteś w stanie. I wpierdoliłeś wasz niepubliczny związek na pożegnalny post. Ludzie nie mieli pojęcia o tym. Domyślali się, że jesteście w związku. Ale ty, żeby wpierdolić i nabić sobie rekordową ilość wyświetleń i rekordową ilość lajków pod swoim postem, wrzuciłeś o tym, że się rozstaliście. I ty, Marcin, będziesz mówił do mnie i pouczał mnie, jak powinno się rozstawać, gdzie naprawdę uważam, że ja i Julka jesteśmy. Jedną z niewielu par w internecie On zrobił to bez wiedzy z lekcji Tak, ona nic nie miała o tym pojęcia Możemy, Możecie sobie posprawdzać, pooglądać jej reakcję po. Uważam, że z Julką podeszliśmy najdojrzalej Jak tylko się dało Ogólnie, jako jeden z niewielu par Na polskim YouTubie Że udało nam się rozstać normalnie Więc Marcin, proszę, nie wypowiadaj się na temat rozstawiania, rozchodzenia się Nie wypowiadaj się na temat pokazywania się jakoś PR-owo Bo ja nie, nie, mam, nie mam żadnego zespołu PR-owców, Marcin Ja jestem sobą Jestem Kacperem Błońskim w przeciwieństwie do ciebie Ja nie udaję nikogo, Marcin Jestem po prostu sobą A ty od wszystkich tych lat, które pokazujesz się w internecie Masz jakąś wytworzoną wizję siebie I ty nie potrafisz, nie potrafisz sobie poradzić z tym od lat i to jest Twój problem, Marcin. Przestań kogoś udawać i przez udawać, że nikogo nie udajesz, bo to jest Twój problem. Prywatnie prywatnie tam e, trochę nie mieli rzeczy po Pitoli wcześniej, więc e, stąd moje podejrzenia, że to jest tylko i wyłącznie gra wizerunkowa. Natomiast e, wiesz, e, ładnie zbił temat, w, momencie, w którym ja chciałem go gdzieś rozwinąć, mówiąc, że Julia prosiła o to, żeby e, tego tematu nie dotykać. I to dla mnie jest oczywiście. To kurwa, rozwijam temat, czy go zbijam? Zamknięcie zamknięcie buzi, bo ja, jeśli, jeśli ktoś rzeczywiście miał e, takie nastawienie, to ja nie mam zamiaru. Bo nie mam zamiaru. Bo... Nie, no. Ogólnie nie chciałem poruszać tematu, nie, ale. Pogadamy. ...zwoitości, ale też ja od siebie chciałem dodać, że jakby jesteśmy ludźmi i to jest normalna sytuacja, że się dogadujecie, no to nikomu nic do tego skoro prywatnie czujecie się z tym spokojnie. Ja Nie, nie, to też nie jest tak, że ja nagle się zaczęłam z Julią przyjaciółmi. jeśli razem na festiwalu, wiesz, e, byliśmy razem na festiwalu, oczywiście, że spędziliśmy trochę czasu razem rozmawialiśmy, ale e, to nie jest tak, że my nagle staliśmy się jakimiś przyjaciółmi, a e, wiesz, e, przed organisza nie byliście. się? Nie, oczywiście, że nie, ja wielokrotnie z Julą rozmawiałem podczas gdy wiesz, mój konflikt z Kacpem trwał. E, szczerze? Wiesz przystrzymiałem się też przez ludzi do tego, że... Kurwa, powiem to. Chuj, chcesz... Nie no, jest to taki w tobie. Nie Nie. Oj, cofam wszystko! Akurat to jesteś co mnie męczyło, bo wydaje mi się, że wydaje, wydaje mi się, że wywiad... To jest... Y Dobry moment do tego, żeby, żeby o tym powiedzieć. Dobra okazja. Na przykład, to jest moja subiektywna opinia. Opinia zawsze jest subiektywna, Marcin. Nie męczy to, że ludzie zaczynają juli, że bardzo szybko pozbierała się po Kacprze, bo przecież, nie wiem, miesiąc po zaczęła się spotykać z Filipem. E, ludzie mówią, ludzie wiesz, ludzie mają ją za. No, no ciężko tutaj użyć jakiegoś przymiotnika, natomiast. no Ludzie go po prostu nie akceptują, tak? Nie, nie akceptują tego. Mówią, że biedny Kacper, e, który, który wiesz, który e, teraz cierpi, bo widzi, jak ona, e, jak ona się z kimś spotyka. hola, hola! Ona znalazła jedną osobę, z którą się spotyka. Spotyka się z jednym gościem, są ze sobą szczęśliwi, zresztą ja to widzę, ludzie też pewnie, gdyby chcieli to widzieć, to by to zobaczyli. A Kacper chodzi, publikuje, jak to nie wiesz, co e, melarz, nie wyrywa innej dupy, mówi o tym, że się zakochał na wakacjach. To bo na Twitterze akurat z tym zakochał na wakacjach. Czy podrywam dziewczynę? Zaraz się wypowiem. I, i, I co? I to jest już w porządku? Ktoś, ktoś sobie układa życie z jedną osobą, którą widać, że jest szczęśliwy, tak? Po tym, jak się rozstali. A, i, i, I co? I, i, I to nie jest okej? Okay, a, a jego zachowanie jest okej? Okay? Nie wiem, po prostu... Kurwa, ja już się pogodziłem z tym, że... Okej. Okay. Tak więc, odpowiadając. Zacznijmy od tego, że nie rozumiem, Marcin, w jaki sposób mogę odpowiadać za to, jak Reagują ludzie na nasze rozstanie z Julią. Nie mam wpływu na to, jak ludzie odbierają to, co się dzieje. Ja nie wypowiadam się i nie mam mojej opinii, więc jest to czysto opinia ludzi. Podejrzewam. Julia mogła domyślić się, że publikując związek, co jakoś no ogólnie publikując związek tak szybko. Ee, może się to pewnie spotkać z negatywną opinią. Dla mnie, mi to nie przeszkadza. Ja ostatnio nawet witałem się z Filipem na tej konferencji. Mi to nie przeszkadza. Ludzie odbierają to inaczej, ale nie mam wpływu na tych ludzi. Ja nie chcę, żeby ludzie tak pisali o Julce, ale jaki. Umówiliśmy się, że ten temat zostanie odłożony i nie poruszamy tego tematu. I tyle, Marcin. Nie mogę wpłynąć na ludzi, bo to nie jest moja opinia, to to jest opinia ludzi. Więc czemu wrzucasz tutaj moją osobę? Co ja, co ja mam tutaj do, do zrobienia? Co, czy to jest moja wina, że tak. Nie rozumiem. W internecie ludzie bardzo łatwo wydają wyroki. W internecie w internecie w internecie wydają wyroki. Oczywiście fajnie, kiedy te wyroki. Są pozytywne, gdzieś tam dla mnie, e, dla moich bliskich i, i, i wtedy łatwiej mi się z tym żyje, pewnie że ciężej... nie. jak cię klepią po plecach, a jak cię nie klepią po plecach, to rujowo. Wow. Mi się to znosi w momencie, w którym te wyroki wydawane przez ludzi e, m, nie, nie są dla mnie korzystne, ale taki jest internet, no. Wieć, ja też nie mam do pretensji, wiedziałem wiele, wiele, wiem na co się pisze, działam w tym internecie, zarabiam na tym pieniądze. E, I wydaje mi się, że na koniec dnia, na koniec dnia każdy... O... Każdy gdzieś tam chyba zostanie On się leczy, bo ma dwa punkty widzenia na jedną sprawę zawsze No mówię, bo Marcin, Marcin zawsze yy, ma taki problem, że, że tak jak mówię Jak się odgrywa jakąś postać, to on czasami zapomina Czy on patrzy ze swojej strony, czy z postaci, którą odgrywa w danym momencie I to jest jego, tak jak mówiłem wcześniej, największy problem Że czasami się gubi między swoimi postaciami I, i wtedy mówi opinię jedną i drugą RP, no, chłop na 5 City gra, tylko że IRL, nie? Nie, rozliczony z tego, co A co z podrywaniem dziewczyn? Mam 24 lata, 23, 24 według 2. Czy to jest coś złego, że chodzę i rozmawiam z dziewczynami? Jestem singlem, nie jestem w związku od 3-4 miesięcy. Te dziewczyny też chcą ze mną rozmawiać? Czy to jest coś złego? Nie wiem. Moim zdaniem nie. I ja się z tym źle nie czuję. Nikogo nie krzywdzę. Więc. Co kogo to interesuje? Co ktoś robi? Robi, a nawet jak nie, to ważne, żeby każdy wie, domu. każdy akceptował siebie, każdy, każdy był szczęśliwy ze sobą, ze swoim i każdy wiedział po prostu jakby czym jest. No to jest normalne przecież, to, że Jury znalazło chłopaka i to, że... Ale, ale cóż, jest to mój rekord widzów, 4000, nie wychodź z domu. Ciekawe widzowie Ripsona Widzowie Rybsona, Może Wy zupełnie inna, inna perspektywa. Eee, jak uważacie, czy jest pojebane, coś pojebanego w tym, że samotny chłopak single, si, single, single chodzi do klubów i rozmawia tam z dziewczynami i podrywa je, a i w drugą stronę dziewczyny jego podrywają? Czy jest coś w tym pojebanego? Pojebane? Ja myślę, że to jest fuj pojebane. Jest to chore. Ale czemu cię boli, że ktoś tak pisze? Nie boli mnie, że ktoś tak pisze. Jezu, rybsam, nawet nie byłeś w trakcie tego. Nie wiesz, o czym się zgadka. Popierdolone i macie rację. I macie rację. Dlatego brzydzę się takim zachowaniem. Nie będę podrywał już dziewczyn. Od dzisiaj będę podrywał tylko chłopaków. Fredma. Więc tak naprawdę to nie Boxder ściągnął Paramaxila do FMA. To ja ściągnąłem para Maxila. I już w przyszłym tygodniu na moim OnlyFansie fansie, który startuje właśnie e, 6, 6. sierpnia kurs narciarstwa z paramaxilem w duecie pokazywał mi jak trzyma się Kiki. Jak, jak się to robi na narciarza? Zapraszam. Eee, pierwszy miesiąc niczym subskrypcja z tego. Z Prime'a za jedyne 4,99. Możecie oglądać wszystko. Więc polecam. <gry> No, ale dalej Kacper manipuluje, zarzut był do ludzi, nie do ciebie, ciebie zaczęli wychwalać w niebiosy, że jesteś poszkodowany, a Julię dalej je był w komentarzach. Ale co, ja, jaki ja mam wpływ na to, jak ludzie komentują to co... Julkę w internecie, Czy, co tu jest za manipulacja? Co, jaki ja mam... Co ja mam do tego, nie? Czy ja mam chodzić po TikToku i pisać w komentarzach ludziom, że... że zmieńcie swoje myślenie? Piszcie inaczej? Je, nie, nie rozumiem. W czym gdzie tu jest manipulacja? Bo nie rozumiem. Nie mam bo to preference. Mm, nie, nie są dla mnie korzystne. Mówi, co, e, co ma Ludzie też ta zła. E, teraz cierpi, bo nie akceptują, tak? No, ludzie wie, że ludzie Mi nie męczy to, że ja, ludzie zostają Juli, e, że bardzo szybko pozbierała się pokaz. Mi też jest przykro z tego powodu. Nie jest, nie jest mi jakoś przykro, że siedzę i, i męczy mnie to i chodzę codziennie, że czemu tak o Julce piszą, bo nie patrzę co piszą ludzie o Julce. Więc mi to nie, nie jest ten... Jak wiem, że tak się dzieje... Szkoda. No, nie powinno tak być, bo mi nie jest głupio, więc dlaczego ludzie oceniają... W sensie mi, mi to nie przeszkadza, to dlaczego przeszkadza to ludziom? bo przecież, nie wiem, miesiąc poza zaczęła się spotykać z Filipem. E, ludzie mówią, ludzie, wiesz, ludzie mają ją za... No, no ciężko tutaj użyć jakiegoś przymiotnika, natomiast no, ludzie to po prostu nie akceptują, tak? Nie, nie akceptują tego, mówią, że biedny Kacper, który, który wiesz, który teraz cierpi, bo widzi jak ona, jak ona się z kimś spotyka. Hola, hola. O, o, o. To mówi, że mówią mówi o, mówi o ludzie. I właśnie ten moment, hola, hola, to jest przypierdolka do mnie. Do tego, co nie rozumie. Hola, hola. To jest przypierdolka. I tu Marcin przestaje mówić o ludziach, a zaczyna się przypierdolać do mnie. Manipulant Kacper. Ale tutaj kurwa, sznurkami. Ja to w ogóle temu rudemu kazałem te pytania zadać. Który, który wiesz, który e, teraz cierpi, bo widzi jak ona, e, jak ona się z kimś spotyka Hola hola, ona znalazła jedną osobę, z którą się spotyka. Spotyka się z jednym gościem, są ze sobą szczęśliwi, zresztą ja to widzę ludzie też pewnie gdyby chcieli e, to widzieć, to by to zobaczyli. A Kacper chodzi, publikuje jak to nie wiesz e, co melasz nie wyrywa innej dupy, mówi o tym, że się zakochał na da. Cały, całe moje stories wygląda Aż odpalę. O jezu, tutaj mówi, ale. Tak, moje ostatnie stories. Przeczytam treść mojego ostatniego stories. Byłem wczoraj na melanżu, ale zajebiste dupy. Wszystkie poderwałem. Jak co, melanż, haha, gigachat, największy polski crusher. Tak, tak właśnie spędzam w każdej imprezy. Pozdro, a wy co? Dalej sami? To akurat nie przyłapał. Dobra, dobra. Instastery to było z wczoraj. z sprzed wczoraj wow, wow wow! Widzicie tą latynoskę 11 na 10? Ale ma niezły Cooper. Tak, tak, właśnie ją po nim klepałem. To moja tradycja. Zawsze klepię laski po fajnym tyłeczku. Menasz jak co dzień. Elo. Chcecie sprzed wczoraj? Wow, dzisiaj udało mi się poderwać dwie laski w jednej rozmowie, niesamowite. Stałem, patrzyły na mnie, a ja mówiłem tylko przed siebie. Nie wiedziała żadna, do której gadam, więc podchodziły obydwie. Wow, dwie, pie hashtag, dwie pieczenie na jednym ogniu. <grym zainteresujesz> Nie zła jest na instruktory. <grym zainteresujesz> No dobra. Dobra, już nie chcemy mi się go słuchać. No dobra, widzowie.